O, wow, wspaniałe miejsce, zgadzasz się, dziadku?
Obiecałem sobie, że moja noga nie postanie w bibliotece podczas wakacji, więc pozwólcie, że zostanę tutaj.
Rób jak wolisz.
I postaraj się w nic nie wplątać.
Wow, jaka ona duża. Wow.
O, oto zadziorny rudzielec. Ha! Nasz mechanik to naprawdę dziwny człowiek.
No cóż, przynajmniej możemy poczytać. Co? A gdzie są książki? Prawie nic tu nie ma. Marna ta cenna kolekcja. Co, dziadku? Dziadku?
O, przestań, Max, weź się w garść, człowieku. Przecież masz olbrzymi wkład w drużynę. To dziwne. Chyba ktoś majstrował przy tej kłódce, ale na szczęście narzędzia noszę zawsze przy sobie. Umiem naprawić dosłownie wszystko. O, wielkie nieba! Co jest ze mną dzisiaj nie tak? To musi być ta cenna rzecz, o której wcześniej mówił mechanik.
To wielka księga odwiecznych, starożytnej nacji dzierżącej potężną magię.
Hex, a ty skąd się tu wziąłeś?
Dziwne, że zwykły śmiertelnik poradził sobie z magicznym zamkiem chroniącym księgę przez tyle lat.
Po prostu mam dziś kiepski dzień, jasne?
Najrozsądniej byłoby oddać mi teraz księgę.
Nigdy i to za żadne skarby. A w sumie może dziś ja użyję na tobie magii.
A nie powinieneś poczekać na wnuka, żeby przyszedł i cię uratował?
Nie, sam sobie z tobą poradzę.
Jak na razie tylko marnujesz mój czas. Naiwny starzec. A? Chwila, moment.
O, co się dzieje? Czegoś ci brakuje?
Ty! Nie! Nie! A! Nigdzie się nie ukryjesz, ale możemy się trochę pobawić.
Dziadku, gdzie jesteś? Jestem za duża na chowanego. A! Dziadku, gdzie się podziewałeś?
Nie ma czasu na tłumaczenie. To robota Hexa.
Heks tu jest? Dziadku, lecimy po Bena.
Co? Miej trochę wiary w dziadka. Wystarczy, że wykorzystam magię przeciw...
A! Tym razem trzeba było posłuchać Bena.
Wiesz co? Nigdy nie chciałem tego przyznać, ale jestem trochę zarozumiały. Może dlatego, że boję się okazywać uczucia. Ukrywam się za wieloma tożsamościami, a jedyne co ma jakąś wartość to ten zegarek. Co o tym myślisz, Stanley? Tak, masz rację. Po co uczucia, gdy ma się 10 obcych? Jak ty mnie rozumiesz, brachu? Dzięks. No dobra, mam tutaj kaczkę, no i łódź. Jak u ciebie? Ue, królowie! Ty to mnie zawsze pokonujesz, Louis. O, Louis, żartowniś z ciebie.
Dobra, Max, do roboty, dasz radę Hexowi. Marotak gests. W jakim to języku?
Tu jesteś! Mam już dość twoich żałosnych gierek. Nie jesteś godzien, by posiadać choćby jedną stronę!
A ja mam całkiem dość tego, że źle się ze sobą czuję. Zaraz pokażę, na co mnie stać. Marotax egets. Dobra, nie poszło jak myślałem.
Głupcze! Nie masz wiedzy niezbędnej, by ujarzmić tak olbrzymią moc! Plus to powinno być R, uwularne!
Nie! O, niech was królicze łapki!
Lecz możesz czuć dumę. Będziesz pierwszym świadkiem prawdziwej mocy tej magicznej księgi.
Nie!
Dziadku! A niech to.
I powiedziałem wiecznemu rycerzowi, że nie jestem pionkiem. Włączyłem zegarek i bum! Było już po nim. Śpij nam smacznie, wieczny rycerzu. <laughs> Żarcik. A? A? Wszyscy to przetrwali? Louis? Louis!
<laughs> Nareszcie! Władam olbrzymią mocą odwiecznych!
To mi trochę nie wyszło. Gwen? Trzymaj się tam, nadchodzę!
Co tu się stało?
Hex dorwał ostatnią stronę!
Pożegnajcie się ładnie, bo koniec jest bliski! Ej! Musisz zapłacić za to, co zrobiłeś Louisowi! Kim jest Louis? To był mój kumpel! O, co? Niesamowite, nieprawdaż? To właśnie potęga odwiecznych. Posmakuj więcej! <laughs> Teraz jestem silniejszy! Koniec będzie, gdy się skończy, stary! Nawet w snach nie możesz mnie teraz pokonać!
Nie martw się, Ben, dziadek cię uratuje!
Stój! Tylko mu tam będziesz przeszkadzał, więc po prostu odpuść i daj mu zrobić, co trzeba.
Wcale nie będę mu wchodził w drogę.
Dziadku!
<laughs> Twoje ataki nic mi nie zrobią!
Tak myślisz? No to sprawdźmy moje!
Znaj swoje miejsce, staruszku! Idź stąd! Nie!
Dziadku! Nic ci nie jest?
A, nic w porządku.
A mnie się wydaje, że coś ci jednak jest. I powinieneś już dawno zniknąć. O nie! Żegnam was!